Cześć, z Waffel, witam was znowu w Placko Wieży, lecimy dalej, kolejny poziom. Starożytny ser, o Jezu, o nie. Ostatnio terroryzowaliśmy ser, teraz ser się zemści. Dobra, lecimy, tutaj mamy jakiś metalowy bloczek. Tu znowu ten portal jakiś dziwny, tutaj jest klucz potrzebny, czyli lecimy w drugą stronę. Myk gościa, wracamy się. Pyk. Tą platformę można rozwalić? A nie, ona znika sama. Dobra, to robi sens. Myk tych gości. Pyk. Jeszcze jakoś to ogarniam. Tak podstawowo. Hop. I w drugą stronę. Dobra, jest. Oczko! O, ale to jest sekret, ale taki łatwy był. Myk. W dół. A tam był... Znak zapytania był! On coś zmienia? Nie. Aha. Dobra. A czekaj, tu kiełbasa. O, zarąbiście. Nie wyszło. Tu się chyba w ogóle nie skacze? Tu się nie skacze, przecież panie. Dobra, easy peasy. Czekaj, to wygląda, jak można było to rozwalić. Ta, pęknięte było. Czekaj. Jak złapałem w trakcie biegu. Yy, tam nie przejdę. Tam tylko mogę spaść. Jak gościa rozwalić? Tak sprytnie. Jaka to jest zasada, żeby go rozwalić? Raz mogę, raz nie mogę, nie wiem jak to działa. O, to jakiś bombowy ziomuś? On będzie we mnie rzucał bombą? Super taunt. Co to jest w ogóle taunt? Że ja go bejtuję. A, ty! Takie coś mogę zrobić? Właśnie zastanawiałem, co to są te piorunki takie, że ja mam takie dziwne, nie? Takie białe dookoła mnie były, czyli mogę zrobić ten taki super taunt wtedy. To jest bomba? Szczura mogę rzucić! Myk! Ej! Dobra, za blisko. No tak, bomba. Kluczur? Dawaj mi kolejną bombę. A, ty! Nie mogę przejść! Ale gdybyś mi przynajmniej ją zniknął, a nie, kurde, wysadził. Yy, w lewo. I tu. Myk. O, a tam na górze będzie dzwonek. Pyk. W górę, pyk, tu. Tu trzeba rozwalić ser. Czekaj, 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 na ser trzeba wleźć. Wleźć, hop i bum. Dobra, stuwa to nie jest wiele. Ale zawsze coś. Co? Panie! To jest kolejny gość, którego chyba nie będę rozumiał. Czyli tak? Czy ziup i myk. Zarąbiście. Myk, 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 myk i do góry. Ej, ej, mogę ją złapać jeszcze. Właśnie to chciałem zrobić. Dobra, tu jest bombka. I myk. Nie. A, tak, dobra.
Tu jest kolejny szczurek. Czy muszę pójść na górę? Ty, a ten gość nie padł. Chodź tu, kurde. Dobra, teraz leży na pewno. Nie wyszło? Myk. I bum. Nie, nie wyszło. I myk! Czyli tego nie mogę rozwalić? Jak będę taki szybki? Też nie. Dobra, czyli muszę polecieć do góry. Czyli ziup. To dało się na pewno zrobić mądrzej. Ej, to jest kolejny szczur. No, bombka. I myk. Ty, łatwo. Kolejne oczko? Co ja mam z tym zrobić? Gdzie jest jakiś szczur? Oj! Muszę tu speedrunować, bo gdzieś tutaj on jest, nie? Tu jest. Ale ty wybuchniesz w niego, nie? Tak, to styknie, dobra. Zarąbiliście, ty. I to było wszystko. Okej, easy peasy. Tu hop, bomba kolejna. Kolejny szczur. <laughs> Zraniłeś Pepino dziesięć razy. Przepraszam, Pepino, ja nie chciałem. Pepino, naucz się rzucać, to, to nie moja wina, to twoja wina. Ała! Nie sądziłem, że jeden rzut bombą może mi sprawiać tyle problemów. Pyk! Ona wybucha szybciej niż zwykle! Okej, kiełbasa. A to jeszcze na górze wygląda, jak można było to rozwalić? Można, oczywiście, że można. O! Z tym gościem tylko mogę wejść! Ej, zarąbiście! I co, co to jest? Słoik? O kurde, a mam od razu. Ale heca. No i to chłopie, przydatny jesteś. Myk, lecimy. Ale fajnie. Ile kombosa wbite? I myk! Masz z powrotem. Dobra, nie, nie wybuch. Myk. Dobra, wywaliłem ich poza mapę, pewnie nie żyją. Coś tu jest? O! Jest! A tu? Też wygląda podejrzanie. O, też jest, super. Ale teraz mi się nie ładuje żadna inna ranga, mam cały czas A. A, i to był ten treasure! Ten klucznik to był ten treasure, co, co kminiłem w poprzednim odcinku. A wcześniej miałem cały czas wskaźnik do kolejnej rangi, a teraz mam cały czas A. I nie mam żadnego wskaźnika, nic. Wiem, że jest jeszcze P, bo Mangetsu robił. Nie wiem, na czym to polega. Czy to jakiś pacyfista, czy jak? Ale na razie nie wiem, czy ja w ogóle... O, dobra, jest ucieczka. Nie wiem, czy ja w ogóle więcej niż A mogę dojść. Aktualnie, tak jak ja teraz gram. Myk, dobra, uciekamy. Tu jest kolejny do ratowania. Tego rozwalamy. Może przejdę sobie tędy? Nie, tędy się nie da. Dobra, nieważne. Chodź tu. Do góry, na górę wleź. Pyk. Nie, od niego uciekamy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, super. Tędy. Siup. Tego rozwalimy. Nie, nie, nie.
Do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry, szybciej. <laughs> Jezu, nie mogę tam wleźć. A czekaj, wiem, co mogę zrobić. I myk. Zapomniałem, że to istnieje. O, bomba? Się przyda? Dobra. Tak. Bomba jest potrzebna. Pyk. Czekaj, zrobimy tak. Nie, nie wyszło. Ten super skok. Nie. Jezu, marnuję czas. Do góry! On ma opóźnienie małe z tym. Dobra, po prostu wlecę tu normalnie. Muszę się nauczyć, jak to wymierzać, jakieś, nie wiem, prędkość i tak dalej. Dobra, na odwrót. Jakiś achievement, ale znowu nie mam czasu patrzeć. Pyk, pyk, pyk. Ej, nie, mam kolejną rangę, ty! Idzie mi kolejna ranga jakaś. I teraz do góry. Nie. Czekaj, tam można było zejść w dół, to nie wiem, czy o to chodzi. Chyba tak. Tak, w końcu chłop pokazuje przecież. Dobra. I w drugą stronę. I... Dobra, nieważne, tędy polecimy. Ty, e, zostało mi czterdzieści ileś sekund? To nie jest za dużo chyba. E, co ja mam zrobić? A, e, dobra, udało się. I guess. Nie do końca tak jak miało wyjść, ale udało się. Panie, szybciej biegnij! Tu jest dzwoneczek. O nie, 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 weź mi ten dzwoneczek. Co daje dzwoneczek? <laughs> On jeszcze się musi śliznąć od... Nie mam dziewięć sekund, dobra, nie, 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 nie. E, a jestem obok, nie? A co się stanie, jak nie zdążę? Dobra, zdążyłem! Ale kolejna ranga była. Czy, czekaj, to może P nie jest od pacyfisty, tylko od pizzy? I znowu wszystkich mam. Super. O! Siema, mordo! Coś tam było, że iść do pana Sticka, żeby do bossa pójść? No tak, mam hajs już na ciebie. Ej ty, panie gadżet, co jest? O, bez kitu, boss. A czekaj, to może bym najpierw zrobił ten kolejny poziom? Tutaj? On wygląda trudny. Przynajmniej czacha jest. Blood Sauce Dungeon. Okej, to rzeczywiście brzmi trudno. Co? Ryba! <laughs> What? O co chodzi? E, tam na górze jeszcze coś było. Rybę można było trzasnąć. Okej, super. O, gościa wybiłem do góry. E, aha. O, to jest jakaś lawa, czy coś takiego. Znaczy to na pewno nie jest lawa, tylko jakieś inne dziadostwo. Jakiś pewnie sos. Oj! Chyba gorący sos. Znaczy gorący, ostry, hot. Nie, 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 do góry, do góry, do góry, tu jeszcze coś było. Ziomuś był.
Cały czas tu wbiegam! No nie, panie, nie dotkłem tego nawet! Ale ty miałeś się odwrócić. Kliknąłem, żeby się odwrócił. To chyba trzeba kliknąć, jak jeszcze jesteś na ziemi. Co tworzy mały problem. O, tu nawet kurde. Piła jest. Znaczy piła. Ten ciachciach do pizzy. O Jezu! Pociachło mnie. Oczko, oczko. Jakoś tak łatwo. He. No czekaj, jak się do niego dostać? Może z góry? Albo właśnie z dołu. Nie, tu tego nie rozwalę w ten sposób. Jakaś ściana? Chyba nie, chyba z dołu. Też to mogę rozwalić jakoś? Hmm, nie wygląda na to. Ale to jest jakaś skrzynka. Jakby można było tutaj coś zrobić jednak. O, czekaj, czekaj, czekaj. Jak to zrobić? Panie, panie, panie! Nie właśnie to. Hop. Jakby znurkować próbuję, ale... Czy to jest dobre myślenie? No, wydaje mi się, że mi się udało, ale chyba... Chyba to trzeba po prostu do drugiej strony dojść. O, ty, gość, gość z kluczem! Gość z kluczem! O, dobra, łatwo. E, tu można tylko podczas ucieczki dojść. Myk. Ja ich chyba straszę po prostu, jak jestem szybki. Tak mi się wydaje. Chłopie! Ale to czy coś robi? Zadaje ci obrażenia? W sensie odejmuje punkty jakieś? Jak tam dojść? Jak tam dojść? Tak, żeby nie oberwać. I nie wleźć na górę, Jezu. Czekaj, hop. Nie. No tak na pewno nie. O, udało się, dobra. Panie! Dostał pan kiedyś kopa w dupę? O, co to było? Ale fajno, czarno. No, oprócz, oprócz tego. O, a tu jest oczko. Ale co tu zrobić? Od dołu można, czekajcie, tam jest platforma jakaś, od dołu można dojść. Czekaj, tu, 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 tu. Jest, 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 czekaj. No nie. Ten super skok nie jest taki łatwy, jak wam się wydaje. No bo on się musi pośliznąć się jeszcze. Jest! Nie pytajcie, ile spędziłem tu czasu. Nie odpowiem wam, bo się wstydzę. Dobra. Czekaj, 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 pieczoro! Okej, czekaj, pyk. Nie wiem, czemu się tak wracam. To jest jakiś ziomuś? No i super. I tyle. Jezu, a tyle się męczyłem, żeby tu wleźć. Znaczy nie, nie, wszystko za pierwszym razem, nie? You've hard Pepino ten time, no co? A tam jakiś patyczek się śmiał, śmiał. Co jest? Ju. <laughs> Wafel dalej terroryzuje ser. Ta jedna rzecz się nie zmieniła. Bo wszedłem do jakiegoś nowego zamku? Czy coś?
Jakiś nowy ziomuś, tam na górze jest oczko. Nie, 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 wyjazd! Co ty? Myk? Ej, łatwo. Tylko żeby tu nie oberwać tego dziadostwa. I, dobra, udało się. I'm speed. A tu jeszcze niektóre są właśnie takie przejrzyste, jakby podczas ucieczki można było tu wrócić. I to zebrać? Ale to wtedy... Kurde, to czas przecież jest ograniczony podczas ucieczki. Nie wiem jak tu wleźć, nie wiem jak tu wleźć. Chyba że po prostu... Chyba po prostu złapać. Dobra. Yy. Ale ziom, zi, ziomek jest! Tam ziomek był, daj mi wrócić. Ej, oszukane. Okej. I teraz ucieczka. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy na szybko. Dzwoneczek? Czy tam można wrócić? Nie można wrócić. Tam tylko raz można pójść. Ale może jednak podczas ucieczki dałoby się tam pójść. Panie! Panie! Daj mi wejść. Dobra, pyk. Pyk. Tu jest kolejny ser, czy inne dziadostwo. Co to było? Jakieś kiełbaski, czy inne dziadostwo? Ej, tam był gość! Czekaj, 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 bo tam było... Ten dziad był! Ja muszę go mieć. Tu, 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 tu. Na speedzie, na speedzie! Właź tu, bierz ten skarb. Spierdzielamy, chłopie, chłopie, chłopie. Tu. Dobra, na górę. Zostały mi dwie minuty, to chyba nie jest tak mało. Chyba. Pyk, pyk. Dobra, zarąbiście. Tam na górę można, ale nie wejdę tam. Dobra, weź, weź, weź. Ja wiem, że cię boli. Pyk. W drugą stronę. A, i to jest to, co próbowałem się tu dostać. I w drugą stronę rybę rozwalamy. Kolejną rybę rozwalamy. Myk do góry. Nie, gościu! Przecież szybki byłem. I, a mogę teraz tu wejść? Nie mogę. Nie wiem, jak tu wejść. A mogę tam skrótem w ogóle przejść. Ile mi zostało? Półtorej minuty, dobra. Nie jest źle. Pyk, na górę. Nie, skrót, skrót, skrót. Tu jest jakiś. Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Jest źle. Dobra, wleź tu normalnie. Pyk, pyk. W drugą stronę, na górę. I jest! Mamy to, mamy to, mamy to, chłopaki. Uciekłem. O, nowe ubranko! Very nice! Czekaj, ale mam wszystkich. Czyli tamten ziomek, co go nie zebrałem, tam był jakiś opcjonalny? On mi tylko punkty dawał? I miałbym wszystkie sekrety, gdybym ogarnął, jak tam to jedno oczko zrobić. Ty, ale jeżeli ja osiągam A za pierwszym razem i byłem już w sumie chyba prawie w połowie w kolejnej randze, to P chyba nie powinno być aż takie trudne? Na pewno jest trudne, ale... Serio? Niebieski? Nie, no biały jest ładniejszy. A to co to jest za klucz? No ja go nie mam. Dobra, to co, w następnym odcinku lecimy na bossa, który wygląda jak jabłko, albo to może jakaś papryka, czy cokolwiek. Nie wiem, jak pizza, to raczej papryka bardziej pasuje. A w tym odcinku to tyle, bo do zobaczenia się ma.